Gdy znów do murów klejstrem świeżym Przelepiać zaczną obwieszczenia, Gdy do ludności, do żołnierzy Na alarm czarny druk uderzy I byle drap, i byle szczeniak W odwieczne kłamstwo ich uwierzy, Że trzeba iść i z armat walić. Mordować, grabić, truć i palić. Gdy zaczną na tysięczną modłę Ojczyznę szarpać deklinacją I łudzić kolorowym godłem I udzić historyczną racją O pięciu chwale i rubieży O ojcach, dziadach i sztandarach O bohaterach i ofiarach Gdy wyjdzie biskup, pastor, rabin, pobłogosławić twój karabin. Bo mu sam pan Bóg szepnął z nieba, że za ojczyznę bić się trzeba. Kiedy rozcierwi się rozchami, wrzask liter pierwszych stron dzienników, A stado dzikich bab kwiatami obrzucać zacznie żołnierzyków. Przyjacielu, nieuczony, mój bliźni z tej czy innej ziemi, wiedz, że na trwogę biją w dzwony, króle z panami, brzucha temi, wiedz, że to bujda granda zwykła, gdy ci wołają. Broń że im gdzieś nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami, że coś im w bankach nie sztymuje, że gdzieś zwęszyli kasy pełne lub upatrzyły tłuste szuje, cło jakieś grubsze na bawełnę. Rżni karabinem w bruku ulicy, twoja jest krewa a ich jest nafta i od stolicy do stolicy. To my, panowie szlachta.